Gigantyczna afera Donalda Tuska i ten człowiek powinien wyprowadzić się już z tego budynku, bo nie ma racji dalszego funkcjonowania. Bo czym oni się zajmowali, gdy doszli do władzy? Oni kwestionowali zakup sprzętu dla jednostek ochotniczych straży pożarnych. Tego sprzętu, który później był wykorzystywany w trakcie powodzi. Krytykowali zakup sprzętu dla, uwaga, szpitali. Trafiały tomografy, aparaty U S G. Tam działała prokuratura Adama Bodnara, tam działała Najwyższa Izba Kontroli pana Mariana Banasia. Na tym się skupiali. Ja dzisiaj pytam Donalda Tuska, gdzie były służby? To on nadzoruje służby, oczywiście za pośrednictwem koordynatora służb. Na początku to był pan Kierwiński, później pan Siemoniak. I dzisiaj musimy sobie jasno postawić pytanie, dlaczego te pieniądze tak przeciekały? Gdzie był instrument tarczy antykorupcyjnej? Jeżeli oni kwestionują zakup sprzętu dla jednostek szpitalnych czy dla przychodni, to naprawdę dzisiaj powinni uderzyć się w piersi i podać się do dymisji. To jest jedyne rozwiązanie w tej skandalicznej, aferalnej sytuacji, w jakiej znalazł się Donald Tusk. Szanowni Państwo, my będziemy wnosili o to, żeby przede wszystkim zapytać prokuraturę, czy ten zespół śledczy numer dwa zajął się tymi realnymi aferami, czy zajmował się tomografami, które realnie są ludziom potrzebne, czy zajmował się tymi jachtami. Jednocześnie co oni robili? Oni zajęli się audytami, zajęli się kontrolami, zajęli się śledztwami, zajęli się wyprowadzaniem pań w kajdankach zespolonych, pań urzędniczek tutaj nieopodal z Ministerstwa Sprawiedliwości. Taki jest Donald Tusk. I dlatego była potrzebna prezydentura pana Karola Nawrockiego, bo nie jest przypadkowo, szanowni państwo, że już szóstego sierpnia w godzinach popołudniowych ukazała się informacja, że sekretarz generalny Rady Europy skieruje pismo do ministra spraw zagranicznych o tym, że państwo polskie nie działa w zakresie prawidłowego funkcjonowania służb antykorupcyjnych. I dzisiaj odkrywamy tą największą aferę, ale tych afer jest więcej i dlatego też oni chcieli domknąć system i cenzurować słowo poprzez wykluczenie z rynku medialnego takich stacji jak Telewizja Republika, jak Telewizja w Polsce kropka p l, jak Telewizja Trwam czy Radio Maryja.
To ważna cenzura, tak, o tym chodzi.
O to im wszystkim chodziło i dzisiaj już wiedzą, że tych afer nie przykryją, bo szóstego sierpnia przysięgę przed Zgromadzeniem Narodowym złożył prezydent Karol Nawrocki.
Mhm.